Nigdy nie byłam córką idealną, ale i mama nie była typową matką. Chłodna, surowa, kochająca na dystans. Zawsze miałam wrażenie, że coś jest nie do końca prawdziwe, ale przecież każda rodzina ma swoje cienie. Kiedy zmarła, zostałam sama z mieszkaniem, pustką i setkami papierów. Sprzątałam jej rzeczy w ciszy, jakby czekała, aż w końcu dowiem się prawdy. W jednej z szuflad, w pudełku po biżuterii, leżała koperta, zwykła, pożółkła, podpisana jej charakterystycznym pismem. Dla ciebie kiedyś. Drżały mi ręce, gdy ją otwierałam. W środku nie było listu, tylko akt urodzenia. Imię się zgadzało, ale nazwisko nie. I nie jej dane jako matki. Wszystko jakby ktoś mi podmienił, jakby cały mój życiorys był na cudzym papierze. Po chwili znalazłam drugi dokument, ręcznie pisane oświadczenie. Nie jestem twoją biologiczną matką. Zgodziłam się cię wychować po tym, jak twoja prawdziwa mama, moja siostra, zmarła przy porodzie. Rodzina chciała, żeby nikt się nie dowiedział. Nigdy nie wiedziałam, jak ci to powiedzieć, ale prawda ci się należy. Patrzyłam na ten papier, jakby trzymał w dłoniach całe moje dzieciństwo. I nagle zrozumiałam ten chłód, ten dystans. Nie był złośliwy, on po prostu był lękiem, może nawet poczuciem winy. Ale najgorsze było to, że już nigdy nie mogłam jej zapytać, dlaczego nie powiedziała mi wcześniej. Bo czasem najtrudniejsze w prawdzie jest to, że przychodzi wtedy, kiedy już nie da się jej wypowiedzieć.